Słowo tygodnia: pleonazm. Pleonazm to powtórzenie tej samej informacji dwa bądź kilka razy, jakbyśmy mówili to samo w kółko. Na przykład fakt autentyczny, cofnąć się do tyłu. Czyli można powiedzieć, że jest to masło maślane. Choć pleonazmy nie są uznawane za błędy najwyższej rangi i jakieś mega poważne, ale mogą skutecznie zaburzyć przekaz i niepotrzebnie go zaplątać oraz pobrudzić przekazywane przez nas informacje.